Cześć, witajcie. Recenzję klawiatury mechanicznej od Mediateka Inferno i już widzieliście, klawiatura, przypomnę, 189 zł kosztuje, więc naprawdę dobra cena. Klawiaturka dostała rekomendację kanału, naprawdę fajna, a dzisiaj czas na przetestowanie tej właśnie dużej podkładki Cobra Pro Mega od Mediateka. Oficjalna cena 36,90 czy tam 99, mniejsza o to, niecałe 37 zł na tak dużą, tak grubą i dobrze wykonaną podkładkę jest to cena po prostu śmieszna. Myślę, że tą ceną Mediatek tutaj rozwala po prostu konkurencję w tej chwili. Zobaczycie za chwilkę i sami ocenicie, czy ta podkładka jest warta swojej ceny. Zapraszam do oglądania. No dobrze, dzisiaj będzie test bardzo fajnej podkładki dla graczy pod myszkę i klawiaturę, która pojawiła się w ofercie firmy Mediatek. Co ciekawe, ta podkładka ma nietypowy, nieregularny kształt, właśnie po to, żeby lepiej pomieścić klawiaturę i myszkę. Już zdejmę kamerkę ze statywu i pokażę Wam to po prostu z lotu ptaka. Miejsce na klawiaturkę jest naprawdę spore, nawet duże klawiatury z podpórkami pod nadgarstki, z jakimiś nadbudówkami, z klawiszami multimedialnymi tutaj spokojnie sobie wejdą. Przykładowa klawiatura to oczywiście Cobra Pro Inferno, najnowszy mechanik od Mediateka, w sumie pierwszy. No i mamy, zobaczcie, jeszcze wyżej wlecimy, tak ta podkładka się układa. Mamy tutaj przedłużone, powiększone miejsce na manewrowanie mychą. Tak więc miejsca jest naprawdę sporo, a sama podkładka jest dość gładka. Powiedziałbym, że typowy speed, jeśli chodzi o powierzchnię. Natomiast jest dość gruba, ma obszywane brzegi, jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Za chwilkę zrobimy test wodoodporności, ale zobaczmy, co nam tutaj Mediatek mówi z pudełka. Najlepsza i największa mata gamingowa dla ekspertów. Czy najlepsza i największa? No tutaj można sobie dyskutować, natomiast na pewno bardzo fajna. Rozmiary 33 na 79 cm, czyli 33 w najwyższym, najszerszym miejscu do myszek optycznych laserowych. Tutaj laser z Avago 9800 nie ma żadnego problemu, a optyki śmigają bardzo dobrze. Gumowa baza od spodu oczywiście jak najbardziej, zobaczcie, guma jest naprawdę gruba. Ta podkładka jak już się rozprostuje, ładnie uleży, to bardzo dobrze się trzyma. Durable edges, czyli to, co Wam już pokazałem, obszywane grubą nicią, bardzo tutaj sumiennie, starannie brzegi. I grubość, moi drodzy, aż 5 mm, czyli naprawdę gruba podkładka. Jak ktoś lubi grube podkładki, to oczywiście fajna rzecz. I mamy napis Pro Gaming Series i Znak rozpoznawczy serii Cobra Mediatecha, czyli taki właśnie wąż, oczywiście Kobra Królewska, nic innego. Naprawdę fajna podkładeczka, ale zobaczmy, co z tą wodą. Z myszkami sobie radzi, grubość ma jak dla mnie odpowiednią, ponieważ osobiście lubię podkładki grube, 3 mm przynajmniej, 4 fajnie, a piątka to w ogóle rewelacja. Ale bierzemy i namoczymy troszeczkę. No dobra. I co nam się tutaj dzieje? No i nic się nie dzieje. Powiem Wam, że nawet ta wodoodporność jest dość dobra. Część tej wody, jak widzicie, jakby naruszyła powierzchnię, wsiąknęła, ale większość, brzydko mówiąc, stoi, czyli mamy szansę to zebrać. Nie wchłonęło, nie wpiło to w podkładkę jak gąbka, więc to jest dobry znak. Reagujemy szybko, jak coś się wyleje, bierzemy jakąś ściereczkę. Może być ręcznik papierowy, ale bierzcie pod uwagę, że jak jest słabej jakości, zostawi nam paprochy, będziemy tą podkładkę musieli i tak potem wyczyścić. Natomiast jak jest to woda, zbieramy po prostu, osuszamy. Podkładka sobie wyschnie i za godzinkę śladu tutaj nie będzie. Jakby się wylało coś klejącego, kola, herbata, kawa, to zobaczcie sobie poradnik, jak wyczyścić podkładkę pod myszkę. Pierwszy film na playliście o podkładkach pod myszki. Tam dostaniecie instrukcję krok po kroku. Tak więc częściowa wodoodporność, powiem Wam, że nawet już tutaj dotykam po tym zebraniu i to jest prawie suche. Tutaj w tym przypadku mega szybko wyschnie, będzie można dalej korzystać z podkładki. Ogólnie polecam Wam co jakiś czas, to na przykład miesiąc chociażby, podkładkę sobie przeczyścić, właśnie odkurzyć się jakimś pędzelkiem z paprochów i tak dalej. I jeśli macie jakieś tłuste ślady, bo wiadomo, ręce się pocą, też stawia się różne rzeczy, to sobie ją delikatnie na mokro, na przykład płynem do szyb przeprać taką właśnie ściereczką. Tak więc sama podkładka jest tutaj rewelacyjna, nie ma co dodawać, naprawdę produkt udał się Mediatechowi. No dobrze, kasa niewielka, bo poniżej 37 zł, tego podkładka wielka, gruba, obszywana, częściowa wodoodporność i całkiem fajna powierzchnia. Czego więcej chcieć w takiej cenie? Do tego te nieregularne kształty, więcej miejsca na myszkę, po prostu ktoś w końcu dobrze pomyślał. Tutaj nie pozostaje nic innego, jak przyznać jej rekomendację za cenę, za jakość wykonania, za wygląd, za design. Gdyby ta podkładka kosztowała 100, 120 zł, oczywiście ocena byłaby dużo niższa, bez rekomendacji, ale w tej cenie, moi drodzy, nie zastanawiajcie się, ta podkładka w tej chwili zostawia konkurencję daleko w tyle. Polecam. No i na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnych recenzjach. Pozdrawiam Was, cześć!